Co się dzieje z masłem, a dokładnie ceną masła w Polsce? Dramat milionów Polaków. Ceny prawdziwego masła gigantycznie wzrosły. No, dzisiaj na temat właśnie tej sytuacji, która ma miejsce w Polsce, bo to już sytuacja, która tak naprawdę nie jest kwestią tutaj plotek, rozmów w rodzinie, między znajomymi, w pracy, czy po prostu w przychodni, czekając na lekarza, ale rzeczywiście sprawa, no można powiedzieć tutaj narodowa. Ale o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. Muszę przyznać, że ja nawet po prostu nie zdawałem sobie sprawy, że jest taki potężny problem, jeśli chodzi o masło, tak? Co prawda ja też korzystam po prostu z masła, ale akurat z tego masła nie korzystam, tak? Może z innego po prostu odpowiednika tego masła, ale rzeczywiście jak byłem na zakupach wielokrotnie w dyskontach, to widziałem ludzi, nie tylko starszych, ale w różnym wieku, którzy brali te masła, brali tam te 2, 3 masła, tak, bo jak tam się brało chyba praktycznie 3 masła, znaczy 2 masła, to trzecie było po prostu gratis, tak, i tak dalej. No, więc widziałem, że bardzo często ludzie po prostu biorą konkretne masło, tak, nawet nie patrzyłem na cenę tego masła, ale rzeczywiście coraz więcej osób mówiło, że te ceny masła są większe i potem rzeczywiście zobaczyłem, że cena po prostu tego masła wzrasta, tak. No i co się dzieje praktycznie, że w Polsce są tak gigantyczne ceny masła. Można powiedzieć, że to jest taka sytuacja, tak jak swego czasu było z włoszczyzną, tak? Czy z niektórymi po prostu warzywami, owocami, które były w Polsce, ceny były bardzo wysokie. Teraz podobna sytuacja, tym bardziej teraz tutaj tak w grudniu, w listopadzie, gdzie jest to miesiąc taki świąteczny, wiele praktycznie tutaj w wielu domach robi się domowe wypieki, więc ta kostka tej prawdziwej margaryny, tak, tego masła jest wykorzystywana do wypieków, no jeżeli ktoś nie kupuje gotowych wypieków, ale rzeczywiście bardzo dużo po prostu ludzi kupowało, jak było w promocji te masła, niektórzy nawet po prostu widziałem po 10 tam, czy po 12, no w zależności tam jak były te promocje, tak, no bo jak było 3, no to tam brali po 12 maseł, też byłem zdziwiony, że wszyscy te masła biorą i tak dalej. Natomiast rzeczywiście problem pojawił się, jeśli chodzi o cenę tem masła. Pojawiły się różnego rodzaju teorie spiskowe, że może po prostu państwo polskie robi rezerwy tak strategiczne i wykupuje to masło, przez co tego masła brakuje, przez co cena tego masła jest wysoka. No niewątpliwie państwo na pewno robi jakieś zapasy, tak, przynajmniej powinno robić, tak, no nie mamy tutaj pełnych informacji. Natomiast Jak się okazuje, że tutaj to nie jest kwestia jakiegoś spisku ani nic innego, tylko to jest kwestia po prostu normalnej rzeczy, że ceny rosną, tak? Na tą wysoką cenę masła składa się tak naprawdę wiele czynników. Po pierwsze, ceny mleka po prostu rosną. Kolejna sprawa, ceny po prostu, koszty produkcji rosną i koszty energii, a więc wytwarzania tego masła, czyli tam prąd i tak dalej, ten gaz i to te wszystkie po prostu jakby media potrzebne do funkcjonowania eksploatacji, tak, fabryki, która tworzy praktycznie to masło. Nie można też mówić, że tu mamy do czynienia ze spiskiem jakimś międzynarodowym, bo raczej to po prostu masło jest wytwarzane z polskiego mleka. Raczej z tym mlekiem się nie handluje po prostu w kontekście po prostu tutaj tworzenia tego masła, tak, jakby tworzone jest ono z lokalnego mleka. Podobno jest rynek, jeśli chodzi o masło, jakiś po prostu jeden, tak, ale to gdzieś za granicą jest, który po prostu zajmuje się tutaj handlem, jeśli chodzi o to masło. Natomiast to podobno nie ma jakiegoś dużego znaczenia, dużego wpływu, bo większość z tego masła, które produkowane jest w Polsce, to jest ono tutaj na nasze potrzeby, tak. Natomiast rzeczywiście pojawiła się po prostu bardzo duża, można powiedzieć, nawet nie histeria, ale no zainteresowanie tutaj. Wydaje mi się, że tutaj też tak troszeczkę to podziało taką pocztą pantoflową, że cena tego masła zaczęła rosnąć, zaczęło po prostu ludzie o tym informować siebie nawzajem, w rodzinie, wśród znajomych, w pracy i tak dalej. No i później jak pojawiły się promocje, to ludzie zaczęli praktycznie kupować, korzystać z tego, żeby po prostu kupować to masło. Natomiast ja nie widzę tutaj jakby histerii, bo ja na przykład korzystam z innego masła. Oczywiście to inne masło też po prostu podrożało. Tak, na pewno tam nie ma w nim aż tylu po prostu pewnie takiej zawartości tego mleka, tak, bo to takie lepsze, wysokogatunkowe masło to jest droższe, tak, większa tam jest pewnie ilość tego mleka. Natomiast no, zawsze jest po prostu optymistyczna informacja, że można skorzystać z tańszych odpowiedników, jeśli chodzi o masło, czy na przykład tam margarynę, zależy kto kupuje, co kupuje, albo na przykład masło roślinne, tak, no tutaj to już po prostu nie wiem, czy tam w ogóle ma po prostu mleka, a jeżeli ma, to w jakiejś mniejszej ilości. Natomiast rzeczywiście pojawiła się po prostu pewna tutaj aż no nie panika, ale pewne zdenerwowanie społeczne, jeśli chodzi o tą cenę praktycznie tutaj tego po prostu prawdziwego masła, można powiedzieć, tak. No tym bardziej tutaj za komuny, tak, to zawsze było taki afrodyzjak, tak, takie prawdziwe masło z kostki, tak, to było takim gatunkiem, to było takim produktem pożądanym. No oczywiście nastąpiła transformacja ustrojowa, dzisiaj jak idziemy do sklepu, to mamy tak dużo tych produktów, rodzajów, tak, czy na przykład jeśli chodzi o masła, mamy masła prawdziwe, roślinne, tak, w kostce, margaryny, mamy masła tam dla ludzi, którzy mają problemy z tam sercem, ciśnieniem na cholesterol, z jakimiś kwasami omega i tak dalej, znaczy nie jakimiś, tak, tylko różne po prostu z różnymi dodatkami.
Natomiast tutaj rzeczywiście pojawiło się spore zainteresowanie społeczne, tak, i obawy, jeśli chodzi o to masło. Także no, nic nie wskazuje na to, żeby ta cena tego masła nagle miała spaść, tak, no bo jednak te koszty produkcji, one są wysokie, no chyba wszyscy to widzimy, tak, że cena po prostu tutaj za prąd wzrasta. Kolejna sprawa, koszty produkcji, pensja minimalna też po prostu wzrosła w tym roku chyba dwukrotnie, tak, więc to wszystko ma swoje odzwierciedlenie. Jeśli chodzi o mleko, tak samo po prostu tutaj wzrosła cena mleka, więc to wszystko ma swoje odzwierciedlenie. Natomiast ja bym poszedł dalej. Jeżeli po prostu masło poszło tak do góry cena, czy to nie oznacza, że na przykład w ogóle nabiał pójdzie do góry, bo ja na przykład już pewną, kiedy to nagrywam, to jest połowa grudnia, na krótko przed świętami Bożego Narodzenia, to ja już zauważyłem, że pewien nabiał już po prostu poszedł do góry, tak, czy to sery, czy na przykład jogurty, nieznacznie, nieznacznie, ale rzeczywiście poszło do góry. Kto wie, czy na przykład od stycznia ten nabiał nie pójdzie też mocno do góry w związku z tym, no bo dlaczego tylko kostka masła ma po prostu wzrosnąć cena, tak, która wytwarzana jest z mleka w dużej części i tam na nią się składają te koszty produkcji i tak dalej. Tak samo po prostu mogą wzrosnąć ceny jogurtów, kefirów i tak dalej, czy na przykład serów. No i wtedy rzeczywiście to możemy mocno odczuć w styczniu czy też w lutym. A być może producenci tutaj sondują nas, sprawdzają tak naprawdę, jak społeczeństwo zareaguje na podwyżki prawdziwego masła przed na przykład możliwością wprowadzenia podwyżek, jeśli chodzi o pozostały nabiał, tak? Jeżeli na przykład on by drastycznie wzrósł od stycznia, tak? No nie wiem, nie mam tutaj żadnych dowodów na jakieś teorie spiskowe, konspiracyjne, natomiast no nic nie wskazuje, żeby to była zmowa milczenia pomiędzy producentami masła, raczej po prostu tutaj koszty te stałe wzrosły, dlatego ta cena masła po prostu poszła do góry. Zobaczymy, jak będzie wyglądała cena nabiału po prostu od przyszłego roku. Napiszcie w komentarzu, co wy na ten temat sądzicie, co na ten temat myślicie. To wszystko na dzisiaj. Pozdrawiam, zostawcie suba, trzymajcie się, cześć.